A teraz uciekam od tego na loże i myślę sobie, o Boże, jak to się stało, że ten głupi chłopak tu doszedł, no proszę. Na skórzane obicia tej taniej sofy, a potem na twoją nową bluzę od Goszy. Oczy masz takie piękne, choć takie mętne, kiedy nie patrzę, znów połykasz tabletkę, życie jest piękne. A teraz palimy w piekle, napiszę list, a w nim prawdę o tobie, jak stąd ucieknę.
Kiedy zabraknie mi ciebie jak dziś, wyglądałaś tak ładnie, czarne wansy i jeans. Mieliśmy ostatnią szansę, ja wolałem pić. Ja jestem nikim, a nie kurwa, jestem jak nikt.
Ну сколько можно об этом говорить?
Kiedy zabraknie mi ciebie jak dziś, wyglądałaś tak ładnie, czarne wansy i jeans. Mieliśmy ostatnią szansę, ja wolałem pić. Ja jestem nikim, a nie kurwa, jestem jak nikt.
Ty chyba musisz znowu pogadać ze swoją panią psycholog.
Nie wiem, nie słucham jej, szalony każdy dzień.
Człowieku, kurwa, nie rób mi znowu takich numerów, złaź stamtąd.
I kiedy tam stoję sam, czuję radość.
Kiedy zabraknie mi ciebie jak dziś, wyglądałaś tak ładnie, czarne wansy i jeans. Mieliśmy ostatnią szansę, ja wolałem pić. Ja jestem nikim, a nie kurwa.